Siemanko, siemanko, z tej strony Kart, to jest pierwszy odcinek z Minecraft Survival. Zaczynamy grę. Create New World, MMCC Survival. Damy sobie bonusową skrzynkę chesta i Create New World. I mogą być lagi cienkie, ale tam dam radę. Sorka. Muszę coś włączyć. Włączam trochę rzeczy. No jesteśmy. Jesteśmy. Świat się wygenerował. Lagi. Video settings, max FPS. I patrzcie. Cisnę ile jest 20 FPS z nagrania. Bez Optifine. Ufuf. Gdzie tu jest bonus chest? Tu. No, trzeba tu tak pozbierać. Zejść. Owce. O, jest owca. O, siekierka, dobra tam. Ale tak ogólnie to jest spoko. Dobre, dobre rzeczy. Trzeba zaraz zrobić crafting table. Mieczyk. Ale tak... Nie. Jak to się robiło? Nie wiem. No, crafting, myślałem, że nie zrobiłem tu czanki. Się słabo renderują. Kanion, wiem. Tu gdzieś ładna okolica, wiem. Tak ogólnie będę tu się gdzieś zapewne osiedlał, więc spoczko. Spoczko. Yeah. Co by będziemy mieli na łóżko w przyszłości spać? Jeju, ale się sypie od nich tym czymś wełną. To tak gdzieś to będzie 10-minutowy odcinek, albo i dłuższy. Jest 19:20, jak ja nagrywam, to gdzieś za 19:30 zakończę nagranie. Dobra, mamy crafting. Dobra, zbieramy crafting.
Jedzenie by się nam lepsze przydało. Gdzieś tu owieczki. Owieczki, z owieczkami się nie najem. Grzybki. Grzybki zaraz pozbieram. Widzę tak tu ogólnie. Spoko, świat mi się wygenerował. Patrzę, kanion. No, no, no. Dobrze, nie będzie na co marudzić. Będzie dużo kopania. Tak czuję, będzie. Czuję. O, kopanie w diamentach. Pozbieram tu trochę. Tak będzie ogólnie fajnie. Będzie fajnie. Fajny odcinek będzie, tak myślę, z orgazm, jak słyszeliście. Gdzieś drzwiami. Ile mam? 24. To jeszcze trochę. Od razu taki mini domek zrobić. Bo chcę, aby było fajnie. Gdzie tu słońce? Zachmurzenie jest. Ale cieplutko dzisiaj na podwórku. Proszę pisać, ile stopni jest na podwórku. Tak fajnie. Planuję jeszcze serię zrobić z Minecraft na modach. Zagramy w Minecraft na modach, Battlefield 3, Twierdza Deluxe i Twierdza chyba Wojna Krzyżowiec, coś takiego. Nie pamiętam tej do końca nazwy, ale coś takiego. Krzyżowiec i Krzyżowiec, coś chyba, o. No, grzybek. Pierwszy grzybek. Pierwszy grzybek. Dobra. Będę może jeszcze Skyblock nagram, jeszcze coś. Koda Modern Warfare trójkę. Tomb Raidera, tą najnowszą wersję. Nie wiem, tak dużo planuję serii. Random Games. Tam, Happy Wheels, Happy Wheels. I tak ogólnie. O. Patrzcie. Zaraz, zaraz. Tak. Ile mam? A, spoko już jest. Patrzcie, jestem bogaty. Mam dwa saplingi. Trzy. Dobra. I to oto będzie. Oto będzie bardzo. Czekaj. 4 potrzebuję. To będzie taki. No dobra. 3. Dobra, tak. Patrzcie. Ładne miejsce. I Jest, posadziłem drzewko, mogę iść na emeryturę. Będzie tak ogólnie fajny. Fajny, nie? <coughs> O, ja tu się osiedlę. Dobra, nie będę skakał tutaj jak jakiś... Nie będę mówił kto. Tak czuję, będzie trzeba ciężko, ciężko będzie, jak będzie się chciało pojedzonko, ale oceloty będę mógł mieć. Jaki tu jest taki świat? No, spoko świat mi się wygenerował. Fajne tu ogólnie jest na tej mapie. Ogólnie tu ładnie, tak pięknie, sweetaśnie. Dobra. I robimy tak miejsce domek. A już będę takim koksem, że zrobię większy domek. Nie na dwa klocki. I taki o. O tak. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobrze jest. Dobra, tu kratka. Tu jeszcze. Tu kratka i... Dobra, jest. Ojej, nie, sorka. Tu jest nie tak. Tu ma być o tak. Tu będzie okno. Taki ładny, ja wiem, taki sweetaśny domek będzie. I gdzieś tu drugi koniec. Taki piękny. Tak może zrobię w timelapsie to. No bo... Nie, zrobię oddzielny odcinek, jak będę kończył budować domek. Teraz zrobimy w pierwszą skrzynkę. Na tym. Uhuhu, jak okrzy. Niech to. Nienawidzę te spadać z drzewa, jak na przykład domek buduję. Nienawidzę takiego czegoś, że spadnę zaraz i będzie po... O, i tam zostanie. No ludzie. Nie mam czym się podsadzić, wezmę pełno. Shearsów szkoda, że nie mam. No właśnie, shearsy, shearsy. Co by tu jeszcze tak gadać? Trochę gardło mi boli, więc wiecie, nie wiecie właśnie, co ja gadam.
Majaczę już, ale będzie seria planowana. Specjal kiedyś będzie na 10 subów na 10. O, fajnie, będzie jeszcze tyle potrzebne. Na 10 subów, 50, tak gdzieś wtedy 100, 200 i tak do 1000, prawda? 100, 100. I będzie tak ogólnie planowana jeszcze jedna seria z kolegami, ale seria, nie mówię jaka, bo to będzie na special, od specjala będzie ona prowadzona. Chlebek, tak, chlebek. Dobrze mi idzie, bo kiedy przy tym próbowałam nagrywać, to jakiś taki dziwny głos miałem, jakby tremę. Tremę miałam, teraz też mam, ale taki dziwny głos miałam, dziecięcy bardziej, więc nie wrzuciłem tego. Nie wiem do końca jak teraz mnie słychać, ale może lepiej. I tak planuję fajne serie. Myślę, że Wam się spodoba ten odcinek i inne odcinki, które planuję zrobić i które zrobię i które zrobiłem oczywiście. Bo zapraszam do oglądania, one są bardzo ciekawe, poradniki, ale bez głosów, to jest pierwszy odcinek. Co by tu jeszcze powiedzieć? Tak, na moim kanalku, kanale moim będzie wprowadzony może kiedyś bardziej dokładniej taki fajny na Twitch, bardziej lepsze konto. Nie wiem, bo vloga na pewno nie teraz. Vloga to na jakieś, jakby bardzo się postaracie z subowaniem, to wtedy dopiero vlog, bo tak to za łatwo już dla was. Wy wszyscy od razu chcecie wszystkiego. Ale tam ogólnie to będzie spoczko. Spoczko. Tu będzie, o tu mówię od razu wam szybka będzie. Tu też, tu wejście teraz, tak, tak. O, nie, nie, brzydko. Bo ja tak ładny pomysł już mam. Aha, dwa. Trzy, ile tu jest? Raz, dwa, cztery. Akurat, ale ten domek symetryczny będzie. Tak. Patrzcie, to jest piękne. Tak. No kurde, nie mam, wystarczy, sorka. Ładny skinek. Ten, ten, ten. No, ten.
No, ten. I drewno się skończyło, spoczko. Nie patrzę na zegarek, więc zaraz skończymy. Resztę kontynuację filmiku możecie zobaczyć w parcie albo w następnym odcinku. Tak ogólnie raczej w następnym odcinku, nie chcę się robić w partach, więc tak leniwy jestem. Nie chcę się w partach robić, bo tak za bardzo czasu nie mam. Renderuję i wrzucam tylko. Sprawdzam tam jeszcze, czy wszystko spoko jest, ale tak w partach jakoś, nie wiem. Dla mnie korzystniej już nagrywać z 20-minutowy, raczej ten będzie, tak? No ten nagram 20 minut, będzie spoczko. Nie będziecie narzekać, że krótkie filmiki. O, jeszcze wpiszcie, moi drodzy widzowie, piszcie w komentarzach, czy chcecie jakie oglądać filmiki. Dłuższe, ale rzadziej, bo tak by było, albo krótsze i częściej, bo takie bardziej krótsze i częściej mi bardziej odpowiadają. Ja mam trochę słaby upload od neta, więc tak ciężko. Dobra. Zaraz zrobimy sobie tu łóżeczko, pójdziemy spać, tak będzie słodko, sobie homesy. Czy wy widzicie to, co ja? Zombie, armor. Nie no, o kurde. On lepszy ode mnie już. Jeszcze o te, jak ono. Bicie go. Jest. I teraz wypadać, padać. Tu będzie tak ogólnie, będzie tu domek stał kiedyś. Bo tu... Kurde, ja tu padam. A P! <laughs> Wasz świetny odcinek na napadanie i wszystko. Co tu jest? Co tu jest? No? Co to? <gasps>